Zaczynamy od kapsuł chyba, nie?
Ale to jest głośne!
No, ciszej nie będzie. Od kapsuł zaczynamy, nie?
Tak, dawaj, dawaj, dawaj. Proszę, dawaj, jest.
Uff. Gold. Okej. Klasyczek. Pierwsza klasyczek.
Gówno.
Jeszcze zobaczysz. Druga też do trzech razy sztuka, tak się mówi, tak?
Gówno. No tak, no gówno.
Mamy 5 razy sztuka, Krzysiu.
Nie, no co ty, do trzech. No to już było lepiej, lepiej.
Gówno.
I tak jak mówił Mati, do czterech razy sztuka.
Do 5, do 5.
Mati miał rację, do pięciu, bo ja się pomyliłem po prostu.
Gówno. 5 nawi pod rząd.
Teraz będzie git, teraz będzie gitara.
No i teraz będzie jakaś gliteret fajna.
W następnym.
A, w następnym. Okej.
W następnej to już nie ma kapsuły.
Gówno. W tym będzie holo.
Tak?
No, w następnym.
Tak.
O kurczę, co?
Powiedziałem, że będzie holo! Powiedziałem, że będzie.
Co? Jak on to zrobił?
Ja powiedziałem, że będzie w następnym.
Co jest, Kacper?
I chyba jeszcze w następnym. No i back to back prawie.
Zobaczcie, ile to kosztuje w ogóle.
Zaraz to. Będziemy podsumowywać zaraz.
W sumie może dużo być. No, ona jest ładna nawet.
Oj, dwie przeleciały. Okej, jeszcze dwie. Na rozgrzewkę teraz przed kosą ze skrzynki. <clears throat> Nawi kolejne.
Ludzie obliczyli, że return on investment to jest chyba 40% na tych kapsuł.
Nie wiem.
Że 40%, że odda.
No to mi nigdy nie oddało, kurwa, to nie ze 40%.
Albo to chodzi o to, że 40% na to, że jakby oddaje 40% z tego, co dropisz.
No czekaj. Po jakości. Zobacz, w ogóle ja mam tych naklejek.
To mi nie oddało 40% nawet.
Tak na średnio.
<coughs> Ale w ogóle mam tych Virtusów i mam tych Virtusów z tego już.
No bo...
Mi tak szczerze to oddało może z 10%.
Dobra, skrzynka, chłopaki. Kosę otwieramy.
Dobra, no ale to jest średnia, kurwa, to mogłeś mieć nie farta akurat.
Otwieramy kosę, co?
No, nie, tutaj łańcuch znaków będzie.
I dzielimy.
No i dobra. Fade, obstawiam fade.
Łańcuch No będzie bizon.
Nie, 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 nie. <laughs> Mocne zużycie. Matko jedyna.
Ale gówno.
Trzeci bizon.
Robię opening chyba, mają 26 zł na Steamie. To będę mógł zrobić opening.
O kurczę, ty zobacz jak ten.
To rób.
Zobacz jak lata. A, teraz jest 9 ten,
Ja bym sprzedał.
Ja bym to sprzedał też właśnie. No to spadnie.
ale tutaj już było 18, że te Virtusy spadną?
A teraz będzie 5 zł się kosztowało, no.
Znaczy, to w sumie różnie może, ale raczej.
No nie wiem, jak.
No tak to działa.